Proszę bardzo. Dzień dobry, tutaj pani Hania. Co pani sądzi o jej ukochanej kapeli, czyli jakiej?
Kanibal coś tam. Niech będzie.
Corpse, tak.
W każdym razie, nie wiem, no moja reakcja była najpierw totalnie, to było totalne przerażenie. Ja nie rozumiałam, czy tam są słowa, czy ich nie ma, czy mi się coś wydaje, ja się przesłyszałam. Ale jednocześnie było to imponujące, z jaką prędkością, z jaką dykcją się wypowiada, wybabluje z twarzy takie dźwięki.
Dokładnie. No. Z szybkością karabinu maszynowego, nie?
No dosłownie, więc z jednej strony podziwiam, z drugiej strony zastanawiam się, czy to jest sztuka, którą ja jestem w stanie zrozumieć.
No.
Myślę, że jeszcze nie jestem w stanie tego objąć, ale chętnie zajmę się tym, żeby jakoś dopracować to do tego stopnia, żebym chociaż część tego zrozumiała, jakoś weszła w tą sztukę, bo na razie nie rozumiem, ale podziwiam.
Mhm. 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 No, wiesz, tam muzycy nie grają tacy, którzy sroki spod ogona wypadli, tylko tam naprawdę trzeba wywijać dobrze na tej gitarze. To nie jest tak, że no,
I jeszcze te włosy, tymi włosami tak kręcić cały czas, a potem wracać nagle, że on kurczę nie zżygał się na żadnym koncercie, to jest hit, chociaż nie wiem, może się zżygał.
nie zżygał się.
No to nieźle, mógłby lecieć w kosmos. Bo kurczę, mieć taki błędnik to jest hit.
No.
I jeszcze w odpowiednim momencie przerwać, żeby zacząć dalej bebłotać. Niesamowite.
Dobrze, a czy w tej muzyce według pani jest pierdolnięcie, czy nie ma?
Jest duże pierdolnięcie. Nawet myślę, że głównie ta muzyka jest pierdolnięciem. Nawet tam nie ma pierdolnięcia, ta muzyka jest pierdolnięciem.
<laughs> Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
So keep fucking support Cannibal Corpse. Dzięki.